Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku pozytywnego podcastu. Ja jestem Agnieszka, a to moja przestrzeń. W dzisiejszym odcinku powiem Ci, jaki jest baran. Także zapraszam serdecznie. Oczywiście jest to moje spojrzenie na ten znak zodiaku. Tutaj się podpieram różnymi naukami i takimi ogólnodostępną wiedzą, ale także moim własnym doświadczeniem, jacy są ludzie, których znam, których poznałam spod znaku właśnie barana. Więc myślę, że są to bardzo energiczne osoby. Barany są znane z energii i z determinacji i mają tendencję do podejmowania takich szybkich działań i podejmowania inicjatywy w różnych sytuacjach. Są to osoby raczej pewne siebie. Bardzo często są pewne siebie i mają taką silną wiarę we własne zdolności i są gotowe podejmować ryzyko, aby te swoje cele osiągnąć. Są to osoby również niezależne. Bardzo lubią działać na własną rękę i często unikają zależności od innych osób. Mają silną wolę i często preferują własną ścieżkę do osiągnięcia celów. Są żarliwe. Nie wszystkie osoby, ale bardzo często są żarliwe i takie zdecydowane już, tak jak już mówiłam, w dążeniu do swoich celów. Mogą przejawiać też zazdrość lub potrzebę takiej dominacji w relacjach. Bywają impulsywne, mają taką tendencję do podejmowania szybkich decyzji, czasem nawet bez dostatecznego przemyślenia. Mogą być impulsywne w działaniu i reagować emocjonalnie na różne właśnie sytuacje. Lubią rywalizację, odnajdują radość w tej rywalizacji. Często lubią rywalizować i stawiają sobie bardzo ambitne cele. Czują się pobudzone do działania w sytuacjach konkurencji. Barany są szczere, są znane tego, że mówią to, co myślą i rzadko kryją swoje uczucia. Bywają bardzo bezpośredni w komunikacji, co może czasem prowadzić do konfliktów, ale też to buduje to ich autentyczność. No i oczywiście jak każdy znak zodiaku, ludzie urodzeni pod znakiem barana mogą też przejawiać pewne cechy, które są uznawane za niepożądane. I ja tutaj zwróciłam uwagę na takie trzy cechy, jak upór i nieustępliwość, jako właśnie czasami ta negatywna cecha. Bo właśnie ten upór Może często prowadzić do konfliktów i trudności w relacjach z innymi ludźmi, bo ta silna wola, determinacja i to ja wiem najlepiej, mogą właśnie prowadzić do niechęci, do takich kompromisów. Druga rzecz, impulsywność. Baranki są impulsywne. Ta impulsywność może być postrzegana jako pozytywna cecha, ale może też prowadzić do podejmowania pochopnych decyzji bez dostatecznego przemyślenia konsekwencji, bez researchu. Barany mogą czasem działać na podstawie chwilowych emocji, co może właśnie prowadzić do błędów i do niepotrzebnych problemów. Nietolerancja frustracji. Barany mogą mieć tendencję do frustracji, gdy rzeczy nie idą zgodnie z ich planami. Czasami mogą być zbyt gwałtowni lub łatwo tracić cierpliwość w sytuacjach, które wymagają dłuższego wysiłku lub wytrwałości. A to może prowadzić do negatywnego wpływu na ich samopoczucie i na relacje z innymi ludźmi. No i też właśnie te cechy charakteru postrzegane są, mogą być postrzegane jako słabości. Ten brak cierpliwości, barany mogą mieć trudność z czekaniem, wykazywaniem cierpliwości w sytuacjach, które właśnie wymagają długotrwałego wysiłku lub oczekiwania na coś takiego spokojnego. Baran chce natychmiastowego rezultatu i jest zniecierpliwiony, gdy musi czekać na osiągnięcie swoich celów. Ta nadmierna impulsywność jest ich słabością i konfliktowość, bo ze względu właśnie na tą swoją silną wolę, na tą determinację, która może być olbrzymim plusem, jednocześnie sprawia, że baran jest konfliktowy, może wchodzić łatwo w konflikty z innymi, szczególnie gdy ich poglądy lub cele różnią się od siebie. Mogą być skłonne do stawiania oporu lub walki o swoje przekonania, co może prowadzić do napięć w relacjach interpersonalnych. No niestety. Myślę, że takim najbardziej kompatybilnym znakiem zodiaku dla barana jest lew. On często dobrze współgra z baranem, bo oba znaki są pełne energii, pewne siebie i lubią być w centrum uwagi i razem mogą budować silną więź opartą na takim wzajemnym szacunku i zrozumieniu. I nie tylko w tej kwestii romantycznej, ale też na przykład jeśli chodzi o założenie jakiegoś biznesu, czy generalnie taka przyjaźń, czy kumplowanie się. Strzelec też może być dobrą opcją dla barana, Znam takie związki i oba znaki są optymistyczne, przygodowe, lubią eksplorować takie nowe możliwości. Ich wspólna pasja do przygód, ich wspólna taka niezależność może przyczynić się do właśnie udanej relacji. No i bliźnięta. Bliźnięta mogą być kompatybilne z baranami, ponieważ oba te znaki są właśnie ciekawe świata, mają żywiołowe osobowości i bardzo lubią rozmawiać, są <laughs> gadatliwe. Ich wspólna energia i zainteresowania mogą tworzyć taką dynamiczną i ekscytującą relację. No ale właśnie warto pamiętać, że kompatybilność wcale nie zależy tylko od znaku zodiaku, ale również od indywidualnych cech i wartości każdej osoby, bo każda relacja wymaga pracy, komunikacji i zrozumienia, niezależnie, kochani, od znaków zodiaku. Dla osób urodzonych pod znakiem barana, kolorami, które często są z nimi powiązane i mogą być dla nich korzystne, to czerwony, który często się kojarzy z energią, pasją, dynamizmem, cechami, które często charakteryzują baranka, pomarańczowy, czyli entuzjazm, kreatywność, optymizm, co odpowiada temperamentowi barana, żółty, radość, optymizm, entuzjazm, to również pasuje do żywiołowej natury baranka, i biały. Choć może to być mniej oczywiste, ale biały może być korzystnym kolorem dla barana, ponieważ symbolizuje czystość, nowe początki, świeżość, co może odzwierciedlać skłonność barana do nowych wyzwań i inicjatyw. Oczywiście preferencje kolorystyczne mogą się różnić w zależności od osobistych upodobań danej osoby, ale te kolory są często łączone z charakterystyką barana i mogą wspierać ich energię i ich czakry. A kamieniem, który idealnie pasuje dla baranka, jest czerwony karneol. To kamień, który symbolizuje odwagę, energię i pasję. I dla barana może być szczególnie korzystny, bo wzmocni jego siły witalne i pomoże utrzymać równowagę emocjonalną. Również szafir jest kamieniem, który będzie barana wspierać w osiąganiu jego celów i rozwijaniu intelektualnych zdolności, bo jest to kamień mądrości, który pomoże w podejmowaniu mądrych decyzji i w zachowaniu takiego klarownego myślenia. No i diamenty. Diament jest symbolem siły, wytrwałości, niezłomności i to idealnie odpowiada cechom barana. Może być on kamieniem, który wesprze barana w pokonywaniu trudności i w osiąganiu sukcesów.
Tutaj trzeba dobrać ten kamień indywidualnie, więc zawsze warto wybrać kamień, który rezonuje z osobistymi potrzebami i celami, rezonuje z osobą. Fajnie skonsultować się z ekspertem w dziedzinie kamieni szlachetnych i uzyskać więcej informacji na temat ich właściwości i wpływu na daną osobę. Tutaj tylko chciałam jeszcze przytoczyć, że wszystkie kwarce mają niesamowitą zdolność absorbowania i przekazywania energii i tym zajmował się pan Tesla, udowodnił to, więc warto pójść w kamień i w ich energię. I teraz znanym baranem był na przykład Vincent van Gogh, holenderski artysta i malarz, który urodził się w 1853 roku, był znany ze swojego niezwykłego talentu artystycznego, pasji i burzliwego życia osobistego. <laughs> Jego prace takie jak Gwieździsta Noc czy Słoneczniki są uważane za arcydzieła. Mają ogromny wpływ na światową sztukę. I Van Gogh jest często postrzegany jako taka postać wyjątkowo zdeterminowana, która pomimo wielu trudności nieustannie dążyła do realizacji swoich artystycznych wizji. I to jest idealny baran. A piosenka odpowiednia dla barana, moim zdaniem, właśnie zawsze jak myślę o znaku zodiaku baran, to mam w uszach tą piosenkę Eye of the Tiger zespołu Survivor, ponieważ nawiązuje do determinacji, mocy, pewności siebie, które są typowe dla tego znaku zodiaku. Zawsze mam w uszach tą piosenkę. Tekst utworu opowiada o walce, przezwyciężeniu trudności, nieustępliwości, a to doskonale pasuje do charakteru barana, który zawsze stara się pokonać przeszkody i osiągać swoje cele. No i nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała jeszcze, <clears throat> przepraszam, o karcie tarota dla barana. Cesarz. To jest karta istotna dla osób urodzonych pod znakiem barana. Cesarz symbolizuje siłę, władzę, stabilność. Dla barana karta ta przypomina o konieczności równowagi pomiędzy impulsywnością a kontrolą oraz o potrzebie kierowania swoją energią w sposób konstruktywny i zorganizowany. Cesarz podkreśla potrzebę przyjęcia roli przywódcy i podejmowania decyzji z pewnością siebie i determinacją. To jest charakterystyczne dla barana i ta karta przypomina baranowi o sile jego charakteru i zdolności do wpływania na otoczenie. Wreszcie cesarz symbolizuje także potrzebę posiadania jasnych celów i długoterminowych planów. A to może być inspirujące dla barana, który zwykle lubi być aktywny i dążyć do osiągnięcia swoich celów, ale jest często impulsywny. I niech ta karta cesarza, drogi baranku, przypomni ci, że Musisz dążyć do osiągnięcia swoich celów, nawet tych długoterminowych. I <laughs> zgubiłam wątek, przepraszam, to znaczy kieruj się, baranku, intuicją i emocjami, bo często pomijasz te emocje i intuicje przez swoje racjonalne myślenie. Otwórz się na nowe doznania emocjonalne. Czerp radość z chwili obecnej. Pamiętaj, że masz niesamowity potencjał twórczy i jest to związane z twoim temperamentem. Jesteś pełen energii, pełen pomysłów, masz możliwości rozwoju także w sferze duchowej i do odkrywania swoich nowych aspektów swojego własnego wnętrza i relacji z innymi. Także go, baranku kochany, podbijaj świat i bądź z nami, bo wnosisz w ten świat wiele cudownej energii. To chyba na dzisiaj wszystko. Napisz w komentarzu, czy zgadzasz się z moim postrzeganiem tego znaku, czy może chcesz dodać coś od siebie, czy ty jesteś baranem i czy widzisz w sobie te cechy, które tu wymieniłam, czy może znasz jakiegoś barana. Jestem ciekawa twoich odpowiedzi. A teraz życzę ci miłego dnia. Ciao.